Radio Katowice.
Przypomnę, że naszym gościem jest pszczelarz Henryk Działo. Witam po krótkiej przerwie.
Dzień dobry Państwu.
Choć, choć ta przerwa pracowita była dla pana, bo sporo telefonów pan odbierał. O co pytali przede wszystkim słuchacze?
Duże zainteresowanie wzbudził ten pyłek kwiatowy. Bardzo dużo osób pytało o pyłek kwiatowy, jak go stosować. Była też kilka osób pytało, jak, jak stosować miód, jaki miód na jakie dolegliwości. Tych telefonów było bardzo dużo, także tam starałem się odpowiedzieć na, na zapytania słuchaczy.
Mhm. No to wobec tego odpowiedzmy teraz, korzystając z tego spotkania na antenie Radia Katowice, jak korzysta się z pyłku kwiatowego?
Z pyłku kwiatowego najlepiej korzystać, taka kuracja powinna trwać sześć tygodni. Rozpuszczamy pyłek kwiatowy, jedną łyżeczkę taką płaską od herbaty, zalewamy to niecałe pół szklanki wody, ciepłej, nie gorącej, zostawiamy to na noc, z rana na trzo, pół godziny przed śniadaniem wypijamy ten pyłek kwiatowy.
I działa.
Działa, na pewno działa, sam stosuję i wierzę w to.
No ale jakie są efekty, niech pan powie.
Po kilku dawkach człowiek naprawdę czuje tą energię, dopływ tej energii i, i to jest chyba najważniejsze.
Co to jest pierzga? Jak jest stosowana w miodach?
Pierzga jest to y, przefermentowany pyłek pszczeli w komórce pszczelej. Na pierzgę mówi się również, że to jest najlepsza kiszonka świata. Y, stosujemy ją podobnie jak pyłek kwiatowy, tylko trudno jest ją rozpuszczać, bo ona jest w takiej formie, takiej, taki granulek. Najlepiej to można skupić mieloną pierzgę i spożywać ją z miodem lub po prostu te granulki y, jemy.
Państwo nam także w telefonach podpowiadali, że jad pszczeli stosowany jest jako lek w postaci maści. No tutaj trudno się wypowiadać, prawda? To, to bardziej lekarze, ale okazuje się, że w medycynie też jest rozpowszechniony ten miód.
Jest rozpowszechniony ten, ta, ta maść z jadem pszczelim. Jad pszczeli jest trudny do, do pozyskania. Bardzo dobry jest na, na jakieś problemy reumatyczne ta maść z jadem pszczelim.
No i kolejne pytanie, gdzie kupować miody? Wchodzimy do supermarketu i kiedy czytamy etykiety, to możemy sprawdzić na odwrocie tego słoika informacje i doczytać się mniej więcej takiego zdania. Produkt pochodzi z krajów spoza Unii Europejskiej i wtedy no, zaświeci nam się ta lampka kupować, nie kupować, bać się, nie bać się.
No i wtedy właśnie trzeba podjąć tą decyzję, czy, czy, czy kupić u pszczelarza najbliższego miód, który pochodzi z naszego rejonu, czy też kupić taki miód z marketu. Trudno się wypowiedzieć na temat tego miodu, ponieważ trzeba by było ten miód kupić, dać go do badania i wtedy dopiero powiedzieć, czy ten miód jest dobry, czy ten miód jest niezbyt dobry.
Także, także większą pewność będziemy mieli, kupując miód u pszczelarza, najbliższego pszczelarza.
Czyli może się okazać, że ten miód z taką etykietą, produkt pochodzi z krajów spoza Unii Europejskiej, może być dobry, prawda? Tylko że tutaj ryzyko jest duże, bo nie wiemy. Nie wiemy od jakiego producenta, nie wiemy, nie wiemy z jakiej pasieki i tak dalej, więc tutaj zachęcamy i sugerujemy Państwu, że lepiej od sprawdzonych pszczelarzy, którzy no, biorą za to odpowiedzialność i wiedzą, co sprzedają.
Jeżeli do pszczelarza przyjdziemy i kupimy miód i coś z nim będzie nie tak, no to wrócimy do niego i zapytamy pszczelarza, bo miód może być do, dobry, no, natomiast y, y, nasze wiadomości mogą być niepełne i zapytamy pszczelarza, dlaczego on jest, co się dzieje, dlaczego na przykład ten miód jest y, taki lub inny. Natomiast w przypadku kupienia miodu w markecie, no nie mamy tej możliwości porozmawiania z pszczelarzem bezpośrednio.
No tak. A co się może y, niewłaściwego, złego dziać z miodem?
Może się rozwarstwić. Rozwarstwienie miodu to jest coś takiego, że na dole jest skrystalizowany, a u góry nie jest skrystalizowany na przykład. Może sfermentować, czyli jak go otworzymy, to będziemy czuli taki kwaśny smak. To, to jest, to jest miód zepsuty. Dzieje się to zazwyczaj wtedy, kiedy w tym miodzie jest za dużo wody. Dotyczy to miodu na przykład nawłociowego.
Powtórzmy zatem, bo Państwo też proszą o powtórzenie, dokonanie takiego podziału miodów pod względem przydatności przy różnego rodzaju schorzeniach. Układ odpornościowy, serce, my o tym mówiliśmy przy okazji pierwszej rozmowy. Natomiast no, skoro słuchacze proszą, to powtórzmy.
Mm, czyli, czyli, czyli miód rzepakowy jest na układ y, krążenia, na serce.
Tak.
Pamiętajmy o tym również, że każdy miód jest dobry na przeziębienie. Jeżeli będziemy regularnie jeść miód, nieistotne czy to będzie miód lipowy, akacjowy, rzepakowy lub inny, gryczany, to, to każdy miód powoduje to, że będziemy się rzadziej przeziębiać. Miód akacjowy jest na y, jakieś problemy z żołądkiem. Y, Miód gryczany jest również na układ, y, na serce, na, na problemy ze stawami. Miód nawłociowy ma bardzo duże właściwości bakteriobójcze, to właściwie może być stosowany taki miody, miod, może być stosowany na, na co dzień. Tak samo jak miód y, wielokwiatowy, który, jak sama nazwa mówi, pochodzi z wielu kwiatów, może być stosowany również na co dzień.
A miód spadziowy, na co jest dobry, jak się go pozyskuje?
Miód spadziowy jest na górne drogi oddechowe przede wszystkim, ale jest również na układ krążenia i na serce jest bardzo dobrym miodem. No jest to miód spadziowy, czyli nie jest to miód nektarowy, tylko spadziowy pochodzi z, z zazwyczaj z mszyc. Mszyce nie trawią cukru.
Wysysając soki z igieł, wydalają to na zewnątrz, pszczoły to zbierają i w ten sposób powstaje ten miód.
Proszę Państwa, korzystajmy z miodu, ale z miodem jest tak, wnioskuję na podstawie Pana wypowiedzi, jak z ziołami. Musimy cyklicznie, przez długi czas, przez długi okres stosować, żeby te efekty zobaczyć.
Ja ciągle powtarzam, że zjedzenie słoika miodu nie zrobi cudów, natomiast zjedzenie tego słoika w ciągu dwóch miesięcy czy w ciągu miesiąca systematycznie, regularnie, to może zrobić, to może zdziałać cuda wtedy.
Bardzo Panu dziękuję za to dzisiejsze spotkanie. Gościem Radia Katowice był pszczelarz Henryk Działo. No i myślę, że za kilka miesięcy znów się spotkamy. Wtedy będziemy mówić może o miodzie wrzosowym przede wszystkim, bo to będzie ta pora jesienią. Ale na razie mamy wiosnę. Dziękuję za spotkanie.
Dziękuję również, do usłyszenia.
Radio Katowice.